Witam. Pokazywałem przed chwilą suszenie kiełbasy polskiej, teraz właśnie następuje wędzenie. I proszę bardzo. I taka temperatura występuje przy wędzeniu czterdzieści stopni. Wentylatory nadmuchowe grzałek już nie pracują. Wędlina już jest sucha. Tu mamy główną grzałkę, czyli około czterdziestu stopni. Szyber z tyłu jest zamknięty. I teraz wyłączę termoobieg w środku. Tak, tutaj, żeby do każdego zakątka dym się dostał. No i najlepsza rzecz z tego wszystkiego to jest ten dy-, dymogenerator. On tyle daje dymu, że po prostu szok. Proszę bardzo. I zaraz zobaczymy w środku, jak to wygląda. Wyłączę termoobieg. Wypuszczę dym z komory i otwieramy. Oła. Oła, proszę bardzo. Nic nie widać, czeska mgła. I tak wygląda kiełbaska polska. Jeszcze trochę, jeszcze musi się wędzić. Temperatura jest taka, zimny dym. O, i tak to wygląda. A może wysunę kosz, żeby było bardziej widać. O, i teraz jest cały obraz tego. No jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ale już jest nieźle. Chodzi o temperaturę bardzo małą, zimnym dymem. To tak maks to jest czterdzieści stopni, ale to i tak jest za dużo. Chodzi o to, żeby wędzonka, żeby, żeby osłonka na kiełbasie polskiej nie była twarda. Bo czym wyższa temperatura, tym osłonka twardziejsza. No i wszystko. A teraz mój technolog, zawołam go.
Zobaczymy, czy przy... O, już biegnie technolog. Chodź tutaj, Jackuś. Tak. No i teraz spójrz się, czy to dobrze wygląda, czy źle. Co, Jackuś? Dobrze wygląda? Tak? No, chodź. Chodź. No widzisz. O, patrzy się teraz. O, tak się patrzy. O, pięknie. No. I stwierdził, że jest ok. No, jak ok, to zamykamy.